Hejka, to kolejny odcinek na tym kanale i dzisiaj będziemy odpakowywać sobie dwie paczki z wojowników. No i sorry za to, że nie było tak dawno odcinku, ale nie miałam pomysłu, co nagrywać. A jak mam paczki, no to sobie nagramy. I tak, dobra. To idę po nożyczki. Mam nożyczki. Dobra, i zacznijmy może sobie od tej paczki. O, i zamówiłam Bicz Początek Legendy i Północ. Dobra. To tak, tu sobie Oj. Nie wiem, jak za to się zabrać, bo to... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dajcie mi chwilę. Mam otwartą i uwaga. O, ja cię kręcę! Jaka piękna okładka. Śliczna. Dlaczego on ma tutaj jednego zęba tylko? No nieważne, Bicz, Początek Legendy, śliczna ta okładka. Ona mi się normalnie tak podoba i też pada jak u nas. Niestety u nas pada. Manga, Bicz, Początek Legendy. Nie wiem, co to jest. Chyba kość jakaś. Nie wiem. Z tyłu mamy ładne. Nadchodzi bicz, strzeżcie się leśne koty. No, ale on już umarł. <laughs> Nie chcę ten... Tak. Nadchodzi bicz, strzeżcie się leśne koty. Wow. O, ja cię kręcę. Ale śliczne są te obrazki. Ej. Co tu pisze? Tak. Oj. Oni się z niego się śmieją tutaj. Wow. Mega. Na pewno szybko przeczytam, bo to jest nawet króciutkie. I tak, to jest mega krótkie, bo tu jest tylko jeszcze do północy. Północ. I tu mamy inne. I co następnego wyda? Misja Ognistej Gwiazdy później będzie. Super edycja. Dobra, będziemy misja ognistej. <laughs> Patrzcie, co to było. Oj, czekajcie.
No to... Patrzcie, kot. Kot. Tak to <laughs> wygląda kideł. No, mega. I ona jest czarno-biała. Nigdy w ogóle nie czytałam czarno-białych. Wiem, że z Saszą też będzie czarno-biała, a reszta będzie na kolorowych. I kolejna paczka. To Północ. I podobno jest nudna, ale no wiecie. Ej. Zamówiłam ją, bo była obowiązkowa. Co to? Aha, dobra, nie, to nie jest przedziurawione. Już z tej strony? Czekajcie, gdzie jest książka? Jednak z tej. Czekajcie, przetnę to i zaraz do was wrócę. Wow. Mega. Ładna jest ta okładka. Nawet mi się podoba. Te kolory są śliczne. Ale coś z pyskiem ma, nie wiem. Ten nos jest taki. No na przykład mój kiteł tutaj jest. On nie ma takiego nosa. No. Ale tu ta książka ma taki nos. I to dziwnie wygląda. I to jest Jeżynowa łapa. Tu mamy... U, ale długie. Pojawia się nowa przepowiednia. Pojawia się nowa przepowiednia. Los zmieni wszystko, co zapowiadały gwiazdy. Okej, tu mamy też inne części. Tu mamy jakiegoś kota, nie wiem jakiego. Ale ładne jest. To jest ładne akurat, te ptaszki, ale ten kot ładny jest, ale no z tym nosem coś ma takiego, nie takiego. <laughs> Takiego, nie takiego, no. Tak. I co będzie następne? W ogóle ciekawe, ile ma rozdziałów. Czekajcie, czekajcie. Tak. Pewnie około 30, bo tak ma Ogień Luta jest podobna. Dobra. No tak, albo nawet mniej. Dlaczego tu jest prolog? Epilog. A nie, epilog, nie prolog, dobra. 24 rozdziały. Aha. Aha. Dobra, i co następne wydadzą? Czekajcie, bo ja nie mogę się... Następne wydadzą... O, dobra, misję ten, dobra. Wschód księżyca. Nie wydadzą, przecież to jest już wydane, przepraszam. Co będzie następny? No. Wschód księżyca albo misja ognistych gwiazd. Ale ja sobie ją kupię po przeczytaniu bicza. Dobra, to będzie na tyle.
Tak się prezentują właśnie dwie książki, które zamówiłam. Ekstra. <laughs> Nie mogę się dzisiaj wysłowić. Ekstra mi się podobają. <coughs> Przepraszam. Ekstra mi się podobają. Tak. O, i ta seria się w ogóle nazywa Nowa Przepowiednia. <clears throat> No. Dobra. To tak wyglądają. No to pa. <clears throat> Czekajcie na następny odcinek, jak odpakowywuję. Pa!